Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Pozdro Budda Majkel. Diamond Grillz mixtape. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Wyjebałem w jeden dzień, no to w drugim będzie double smash. Give me cash, strzelam wprost do celu, tak jak Matty Cash. Pozdro Budda Majkel, młody goat, młody talent. Pewnie ta muzyka zamieni się w życie patent. Żebyś wiedział, bo poświęcę na nią całe życie. Nawet jakbym ja pierdolnąć, jutro będę dumny. A ty, suko, jesteś dumna, że połykasz fiuty? Jeśli tak, no to zobacz, ile będzie jutro w dupie. Yeah, moi ludzie chcą się bawić. Score, score, mój skład, chce się kurwa bawić. Gdybym nie miał składu, pewnie bym się poszedł zabić. Większość ludzi robi to nawet gdy ma rodzinę. Jestem pierdolonym wirtuozem pośród ludzi. Kto się czubi, ten się lubi, niby tak mawiali. Obraził mnie brat ze sto razy, to jest mój przyjaciel. A ty płaczesz, bo ci ziomek mówi, że ty jesteś głupi?